Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z Teardown i nie ma czasu na wyjaśnienia, bo zbliża się, słuchajcie, trzęsienie ziemi, jeszcze praktycznie najmocniejsze. I zobaczcie, co tu się dzieje! Cały most ogólnie pada przez trzęsienie ziemi. Nie wiem, czy tak trzęsienie ziemi by wyglądało, że most leci sobie w niebo, w kosmos dosłownie, ale to jest teardown i tak to mniej więcej wygląda. Nowe mody w teardown. Proszę bardzo. Jakim cudem ten most w ogóle stoi tutaj? On stoi dosłownie na tym, nie? Ja tego nie rozumiem czasami. Także nowe mody w teardown, zapraszam do odcinka. A jakby taka eksplozja, znaczy trzęsienie ziemi, było na nuklearnej placówce, to co by wtedy się stało? Wiecie co? Mój komputer się zamienił w nuklearną placówkę. Zaraz wybuchnie zresztą, ale <laughs> zobaczcie, co tu się stało z tym wszystkim. I o dziwo sama atomówka chyba zamierza wybuchnąć dopiero. Czy to jest gdzieś tutaj? O, to jest tutaj! <laughs> Co się stało? Dobra, to była atomówka. Nie strzelajcie w atomówkę z shotguna jak coś. Teraz da się przynajmniej tutaj latać, bo nie ma już lagów. Ale co tu się stało przez to trzęsienie ziemi? To jest koszmar. A ten budynek to w ogóle świetnie wygląda. Ale słuchajcie, mamy jeszcze masę innych modów. Chyba teraz lecimy helikopterem prosto w budynek. W budynek! Przestań lecieć! Dziękuję! O kurde! Nie wiedziałem, że on przestanie lecieć. Wow! Ale to są fajne, przerobione statki w ogóle. Tu mamy żaglówkę, tu mamy zwykłą motorówkę, tu jest jakaś mniejsza, która potrafi pływać z dziurą, ale to już mniejsza. Ale fajnie to wygląda, jak jest taki helikopter tutaj. Tylko średnio to funkcjonuje, wam powiem. Nie no, super, nie? Jest sobie statek, który wiezie helikopter. Fizyka z Teardown po prostu odmawia temu. Czy serio tak będzie za każdym razem, jak się wsiądzie do czegoś? Proszę bardzo, mamy helikopter, helikopter sobie stoi. Uwaga, płyniemy. Helikopter się wbija w statek! Co tu się dzieje? <laughs> Dobra, leć helikopterze, bo jesteś useless. Strasznie. Ile tu jest statków w ogóle? Tu jest statek, tu są statki, tu są statki. Co tu się dzieje? To jest jakieś miasto portowe. Przynajmniej można wykorzystać, wiecie. Bo to jest mapa, helikopter leci w budynek. To w takim razie od teraz to jest mapa kuter uczy się latać.
<laughs> Jak się przebił przez to i poleciał gdzieś daleko. Czy można jakoś inaczej powstrzymać to od zderzenia z budynkiem? W sumie mam pomysł, jako że nie opłaca nam się skręcić helikopterem, to przecież można zabrać budynek z drogi i będzie to znacznie lepszy sposób. Mamy akurat nową broń, proszę bardzo. Nie wiem co prawda jak działa. Czemu ty tym rzucasz? Strzelaj piorunami! No i helikopter i tak w niego wleciał, nie? Dobrze, ale jak to działa? Bo okej, to jest delikatnie mocniejsze. Czemu tam ten statek odpłynął? Czy to jakoś wpływa na resztę? Czy to wpływa na inne statki? Dobrze, można <laughs> powiedzieć, że tak, ale dobrze. Jak tym strzelać? Bo wiem, że można tym rzucać, proszę bardzo, rzucałem tym zresztą. I to do mnie wraca samo z siebie, proszę bardzo. Jeszcze się przebija przez wszystko. <gasps> Tak się tym strzela, dobrze. Uwaga, klikam spację i wtedy mogę latać i co jakiś czas po prostu strzelać piorunami. Czy to jest jakaś winda na samochody? Czy odchodzi? Czy to jest jakiś podziemny tunel? Co się dzieje z tą mapą? Czemu ona jest taka... Co się stało? Czy ja się zmieściłem w tą dziurkę jakoś? Proszę bardzo, tu było szkło. A tu jest jakiś podziemny tunel, który prowadzi do niczego. Dobrze, ale chciałbym się pozbyć tego budynku z naprzeciwka, żeby zobaczyć, co się stanie z tym helikopterem. Czy on poleci dalej, czy może wybuchnie sam z siebie po prostu. Dlatego proszę bardzo, zabieramy stamtąd budynek, żeby nasz helikopter po prostu w niego nie walnął. Zapomniałem, że też górna część spadnie. Proszę bardzo, czy się uda? Czy się uda? Jest bardzo duża szansa, że się uda. Uwaga! Gdzie helikopter poleci? Chciałbym w sumie jeszcze do niego wsiąść. Proszę bardzo, lecimy w dal. W nieznane krainy. Ej, bez kitu ten helikopter sobie po prostu Czy on leci do wody? Czemu on leci? Ziomeczku, ziomeczku, czemu lecisz? A. Tyle starań, <laughs> żeby usunąć budynek po prostu z drogi helikopteru. On i tak wleciał do wody, nie? Super po prostu. Mamy jeszcze jedną rzecz, słuchajcie. Otóż musimy się pozbyć helikoptera. Właśnie, zanim walnie w budynek. Udało mi się to pistoletem zrobić, serio. Ten helikopter jest zbyt słaby. No, kto by zdjął helikopter pistoletem, który leci prosto w budynek? To jest chore. Czy da się w ogóle złapać za ten helikopter? Po prostu zatrzymać go w miejscu. Proszę bardzo. I co się z nim stanie? Mogę go przesunąć tutaj. O, proszę bardzo. Czy on sobie poleci?
To jest genialne! To jest po prostu cudowne! Ja mogę sterować jego losem. W jaki budynek... O! Wybuch. Teraz w żaden budynek nie uderzy, przynajmniej. Ale pomijając ten fakt, że możemy zestrzelić ten helikopter, wiecie, albo go złapać po prostu w ten sposób. Czekajcie, ja go zamrożę najpierw. Pomijając ten fakt, mamy jeszcze jedną nową rzecz. Otóż wcześniej mieliśmy Meteor Strike, teraz mamy asteroidę. No, to się tylko różni nazwą tak naprawdę, ale różni się też mocą. <laughs> Różni się też znacznie bardziej mocą, dlatego chciałbym to teraz przetestować na jakimś budynku chociaż. Niech to będzie na przykład ten budynek, strzelimy sobie tutaj. Zobaczmy, co ta asteroida potrafi zrobić. Jest znacznie mocniejsza niż poprzedni meteor. Możemy sobie to zresztą przetestować. Mamy tutaj meteor, co nie? Walniemy go sobie tak samo na górę budynku. Proszę bardzo. Zobaczmy. Tak, to zrobił meteor, to zrobiła asteroida. <laughs> Także ona jest znacznie większa niż to, co spada w tej broni, co się nazywa Meteor Strike. Proszę bardzo, możemy teraz normalnie walnąć masę meteorów i pokazać wreszcie, na co stać te asteroidy. I wreszcie jest to mocne, cały budynek spada. Także, tak jak wcześniej meteor potrafił delikatnie uszkodzić tylko ten statek, to teraz asteroida rozwala go doszczętnie. Wracamy do tej mapy, pomijając fakt, że są tu jakieś nowe rzeczy, jakieś, nie wiem, tutaj pipy, które wystarczy jakoś, wiecie, popchnąć albo walnąć shotgunem i wszystko automatycznie się zawali. Czy jak w ogóle wjadę w to samochodem, to czy to się źle skończy? Dla mnie przynajmniej. Czy to mi zniszczy kompletnie cały samochód? Nie widzę go. No, jakby to powiedzieć, nie dałoby się przeżyć tego. Wytłumaczcie mi, co to w ogóle jest? Co to jest? To jest jakiś, nie wiem, serialu, bajki czy czego? Czemu ja tego nie znam? Co to w ogóle robi? Ale nieważne, znajdujemy się tutaj, ponieważ wezmę ten samochód, co nie? On jest w miarę szybki, więc można się nim pobawić. Co tu też coś jest? A, Tu nic nie jest. Ale wracając, słuchajcie, pomyślałem o tym, że tu jest taka ładna, prosta droga. Jestem ciekawy, co by się stało, jakby masa po prostu asteroid leciała tędy, a my mielibyśmy po prostu ich unikać. Zobaczmy sami, jak to by wyglądało. To taki koniec świata po prostu. Czemu nie ma asteroid? Czy one nadlatują w ogóle? O, dopiero teraz. Jeszcze wszystkie uderzyły w początek, nie? Bo chyba jest ich po prostu maksymalna ilość. I no, jakbym tu został, to by nie było najlepiej ze mną. Proszę bardzo, może teraz chociaż się uda uniknąć tych asteroid i żeby one w ogóle tutaj walnęły. Halo? Gdzie one są? Gdzie? Czy jak ja jestem w pojeździe, to one nie spadają? Zobaczcie, co się stało z tym pojazdem. Go nie ma praktycznie. A asteroidy tu wszystko powybuchały, nie? Super po prostu. Czemu byłem w pojeździe i ta asteroida w ogóle nie spadała? Zobaczcie, puszczam asteroidę, leci. Jest blisko. Jest blisko, uwaga, wsiadam. Nie ma. Jest dobrze. Wysiadam. Tragedia. Tragedia po prostu się dzieje dopiero wtedy. Także to by trzeba było jeszcze na pewno zrobić. Ale te asteroidy są serio świetne. Puścisz ją na dom, a domu dosłownie w zwolnionym tempie nawet nie ma. To jest przepiękne. Czemu to stoi na dwóch nóżkach? Co się z tym stało? O, i nagle spadło. Dobrze, widzowie, jakby wam to powiedzieć delikatnie, zmieniłem meteoryty i teraz <laughs> no, pokażę wam na tym samochodzie na przykład. Spada nieco szybciej. Już? Co tu się stało? Czemu tutaj taka gruba ziemia jest? Także spadają nieco szybciej, typu, że na przykład samolot chciałby sobie ruszyć, może nie w ten sposób, troszkę go <laughs> wbiłem w ziemię przez przypadek, ale samolot chciałby sobie ruszyć, tak? I proszę bardzo, asteroida spada. Spada szybko! I samolot sobie nie ruszył. I teraz jakbyśmy chcieli na przykład na tej wieży lotniczej zrobić Armagedon, ja zwolnię czas, to robimy po prostu Armagedon! Od razu. To jest chore, jak to szybko spada, no zobaczcie, to już uderzyło, po prostu komputer mi nie wytrzymuje takiej ilości i prędkości tego. Na przykład, proszę bardzo, mamy tą statuę wolności tutaj i słuchajcie, widzowie, nie ma już wolności. <laughs> I ręka, i głowa zniknęła, nie? Dobrze, ale to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało! Jakie to jest mocne, co jest? Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa. Ale to jest prześwietne. <laughs>